Kobieta z Perth w Australii Zachodniej przeżyła szok, kiedy otworzyła torebkę winogron zakupioną w jednym z supermarketów. W środku paczki owoców, które kobieta chciała dać swojej córce, krył się jadowity pająk. A jeżeli próbowałem ją tyknąć palcem, to opowieści takiej treści obiegły świat mniej więcej tydzień temu, jakoś na początku marca, kiedy to znowu internet zawrzał od artykułów, w których został opisany przypadek właśnie kobiety z Australii, która otworzyła paczkę winogron, a w środku był jadowity pająk. Ja sobie trochę pogrzebałem w internecie i jak się okazuje, na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat w różnych, nazwijmy to, wątpliwej rzetelności stronach, czy periodykach, czy innych takich informacyjnych witrynach typu jakieś Polsat Newsy, TVN24, to właśnie na takich stronach można się natknąć w różnych latach na praktycznie identyczne artykuły o pająku jadowitym, właśnie tym pająku, o pyk, który został znaleziony w paczce winogron. No i tak sobie pomyślałem, że skoro takie artykuły się pojawiają, to to jest fajny motyw na film, bo to się zawsze niesie, to się ogląda, to się klika. Może skupmy się na artykule, tutaj akurat mam otworzony z TVN24, w TVN Meteo. No i jest wielkie zdjęcie przedstawiające pająka. Co to jest za pająk? Słuchajcie, to jest pająk, który występuje normalnie natywnie, czyli no, jak w domu ma u siebie, w Australii, w Nowej Zelandii, bodajże w południowo-wschodniej Azji. I on się nazywa latrodectus hasselti. I cały rodzaj latrodectus, czyli po polsku wdowy, no to jest taki rodzaj, który zamieszkuje praktycznie cały świat, prawie cały świat, poza najzimniejszymi regionami tego naszego świata, w tym również w Europie mamy latrodectusy. I to jest rodzaj, który przede wszystkim jest znany z tego, że należy do niego tak zwana czarna wdowa. To jest jej potoczna polska nazwa, czyli oczywiście latrodectus mactans. To jest czarna wdowa, która występuje w Meksyku, która występuje w Stanach i która nie jest przedstawiona na tym zdjęciu. To jest latrodectus hasselti, to jest jej bliski kuzyn, który właśnie pochodzi z Australii i też jest dość silnie jadowity. Pająki z rodzaju latrodectus znane są z tego, że posiadają silny neurotoksyczny jad, który może wywoływać tam latrodektyzm, który może wywoływać jakieś niefajne, nazwijmy to, objawy u ludzi i w szczególnych takich już krytycznych i ekstremalnych przypadkach może wywołać śmierć bodajże. Z tym, że to nie tyczy się wszystkich wdów. Tych wdów w ogóle jest kilkadziesiąt gatunków i oczywiście nie wszystkie to są czarne wdowy. Tutaj często w nagłówkach tych artykułów pojawia się nazwa czarna wdowa. W przypadku tego osobnika ta nazwa jest błędna, ponieważ czarną wdową będziemy nazywać tylko i wyłącznie pająka z gatunku latrodectus mactans. Wszystkie inne latrodectusy, czyli ten, czyli chociażby te dwa pająki, które mam tutaj, o których zaraz wam opowiem i które zaraz wam pokażę, to również są wdowy. To nie są czarne wdowy, mimo że należą do rodzaju latrodectus i są kuzynami czarnej wdowy. Artykuł okraszony ogromnym fotopająka. Christy Zrobiła zakupy 25 lutego. O tym, że znalazła pająka w owocach, napisała na profilu w mediach społecznościowych australijskiej sieci supermarketów Woolworths. Kiedy chciałam umyć garść winogron mojej rocznej córce, znalazłam pajęczynę i żywego pająka, opowiedziała we wtorek. Dołączyła zdjęcie, na którym widać niewielkich rozmiarów pająka, a obok niego owoce. Kobieta dodała, że powiadomiła o tym sklep, w którym robiła zakupy oraz że zaproponowano jej drugą torebkę winogron. <laughs> Także sklep bardzo fair przystąpił tutaj do działania. Kolejny przypadek. Kilka dni wcześniej w pobliżu Brisbane, na drugim końcu Australii, inna kobieta robiąca zakupy w sklepie tej samej sieci dokonała podobnego odkrycia. Znalazłam żywego pająka, napisała Lani Neal na Facebooku sieci sklepów w sobotę. Traktujemy takie zgłoszenie poważnie. Zajmiemy się tą sprawą, odpowiedziała sieć na post klientki w Brisbane. I teraz tutaj taki bardzo duży, wyłuszczony napis. Są jadowite. Oczywiście, że są jadowite. Wszystkie pająki z rodzaju latrodectus są jadowite. Co więcej, ten jad, tak jak wspomniałem, jest dość potężnej mocy, a przynajmniej w niektórych przypadkach. Co nie oznacza, że wszystkie pająki są jadowite, bo tutaj uwaga, teraz ciekawostka. Jak weźmiemy wszystkie pająki na kuli ziemskiej, takie wszystkie opisane, to okazuje się, że dokładnie 289 na tę chwilę bodajże gatunków jest kompletnie jadu pozbawionych. Nie ma gruczołów jadowych, nie może wstrzyknąć tego jadu, no więc jakoś te ofiary musi trawić w inny sposób. I tutaj do gry wchodzą soki trawienne w tym przypadku. Natomiast jak ktoś będzie wam wmawiał, że wszystkie pająki są jadowite, to wtedy możecie powiedzieć, że przykro mi, ale nie masz racji, ponieważ nie wszystkie pająki są jadowite. Pewna maleńka grupa, w tym rodzina Uloboridae i dwa gatunki z rodziny o Jezu, jak one się nazywały? Matko kochana. No za cholerę sobie nie przypomnę w tym momencie. W każdym razie jeszcze tam dwa gatunki z innej rodziny, które występują na Nowej Zelandii, to też są jadu kompletnie pozbawione. Także to taka ciekawostka, abstrahując od samego artykułu. Co do artykułu, to tak, są jadowite, to już wiemy, są silnie jadowite, to już wiemy i co więcej, one są posiadaczami na tyle silnego tego jadu, że łącznie z czterema innymi, w tym z czarną wdową, czyli latrodectus mactans, właśnie latrodectus hasselti jest wpisany do rozporządzenia o gatunkach niebezpiecznych w Polsce. Co to oznacza? Oznacza to, jakbym na przykład w tym pojemniku miał latrodectus hasselti, to teraz moglibyście mnie podwalić na policję
Kapuś, kapuś, inaczej 60.
i na inne służby i oni by tu przyjechali i mnie wpakowali, nie wiem, znaczy nie wiem, czy by mnie wpakowali do więzienia. W każdym razie ja, czyli taki szary, zwykły Kowalski, nie mogę mieć pięciu gatunków, czyli właśnie mactans, czarnej wdowy, Hasselti, Tredecimguttatus, Variolus i bodajże i Katipo. O, i Katipo to jest w ogóle piękny pająk swoją drogą. Tych pięciu gatunków nie mogę mieć, one są tylko dozwolone w placówkach naukowych, w ogrodach chyba zoologicznych, czyli ogólnie no, nie do prywatnego, nazwijmy to, chowu. Natomiast takie wdowy, czyli wszystkie inne poza tymi pięcioma gatunkami, są w pełni legalne, nie trzeba na nie żadnego zezwolenia i normalnie takiego latrodectus elegans, czy latrodectus menavodi, czy latrodectus hesperus, który jest swoim Drogą bardzo bliskim kuzynem czarnej wdowy. Można normalnie trzymać w chałupie, można je hodować, można je karmić, można je doglądać i nikt wam nic z tego powodu nie zrobi, ponieważ to jest full legal. Co tam mamy dalej? Są jadowite, tak? Skończyliśmy na są jadowite. Gdzie tu to jest? Kobiety, nie, przepraszam, pająki, które te dwie kobiety znalazły w torebkach winogron, należą do gatunku Latrodectus hasselti. To jadowite pająki występujące w całej Australii, zgadza się, i nie tylko w Australii, one jeszcze występują właśnie na południowym wschodzie Azji i tam na Nowej Zelandii bodaj. To jadowite pająki występujące w całej Australii, szczególnie na obszarach miejskich. Są gatunkiem inwazyjnym, ich obecność zauważa się także w Nowej Zelandii i Japonii. Są blisko spokrewnione z czarną wdową. Tak, należą do tego samego rodzaju, należą do tej samej rodziny i wyglądają z deka podobnie, no bo wszystkie te omatnikowate typu właśnie latrodectusy, one są takie czarne z czerwonymi jakimiś wzorkami, czasem z innymi wzorkami i no mają ten taki charakterystyczny czarnowdowi look. Od czasu znalezienia antidotum w 1956 roku nie zarejestrowano żadnego zgonu spowodowanego ukąszeniem przez ten gatunek. Każdego roku notuje się około 2000 ukąszeń. Na ile te informacje są prawdziwe? Nie wiem. Znaczy w sensie, że te 2000 ukąszeń, podejrzewam, że te statystyki no, są skąd wzięte, a nie na przykład z dupy. Więc faktycznie te ugryzienia mają miejsce, ale słuchajcie, w ogóle te wdowy, czyli właśnie latrodectusy, one, jeżeli się przyjrzycie na niektórych ujęciach, jak wyglądają te pająki, one mają tak maleńkie chelicery i naprawdę trzeba się postarać, żeby tak się wgryzł w człowieka. Ja wiem, że nie potrzeba dużo, że wystarczy dosłownie tam ułamek milimetra, żeby on się dostał pod naskórek. Natomiast faktycznie pająki te, to nie jest tak, że one polują na ludzi, że one jak się tylko tyknie, to będą nas atakować czy coś. Tutaj jest fajny przykład, który ja przeżyłem i który teraz widzicie. To jest sposób obrony Latrodectus elegans, czyli jednej z tych wdów, które ja tutaj mam. I ten sposób polega na takim, kurczę, wachlarzowym ruchu, w sensie ona się podnosi i opuszcza na tych swoich nóżkach, a jeżeli próbowałem ją tyknąć palcem, to ona momentalnie wypuszcza bardzo lepki, bardzo nieprzyjemny zwitek sieci i ten palec mój został w ten sposób zaatakowany po to, żebym ja sobie poszedł albo żeby ten palec ugrzązł w sieci, bo wtedy, no, jak coś ugrzęźnie w ich sieci, to nie stanowi dla nich zagrożenia. Długość ciała samicy wynosi około centymetra. Ogólnie wdowy nie są jakimiś gigantycznymi pająkami, nie? No, nie oszukujmy się. Ten Latrodectus menavodi, który ja tutaj mam, faktycznie jest spory, ale tak to są, wiecie, no pająki takie max. Tyle. Samce są natomiast znacznie mniejsze, osiągają około 5 mm. Tak, u wdów, czyli u latrodectusów jest dymorfizm płciowy, tak, czy samiec się różni od samicy i tak dalej. Samice wyróżniają się czerwonym lub pomarańczowym paskiem na grzbiecie, są koloru czarnego. Zgadza się. Są bardzo ładne swoją drogą, uwielbiam kolorystykę rodzaju Latrodectus. To, że one są czarne lub takie w kolorze ciemnej wiśni, mają te czerwone lub białe lub żółte ornamenty, to jest coś genialnego. Te pająki są po prostu przepiękne. No i są to też takie swoją drogą Kolory ostrzegawcze, tak? Które mówią, żeby nie tykać tego pająka, bo będzie kuku. W 2022 roku klient sieci Woolworths również znalazł pająka tego gatunku w torebce winogron. Miesiąc później kobieta z Nowej Południowej Walii natknęła się na pająka, także w torebce z takimi samymi owocami, kupionymi w sklepie innej sieci. I co do podsumowania takiego artykułu, no to to jest trochę tak, jakby w Polsce zaczęły wypływać artykuły, które swoją drogą wypływają, że został znaleziony na przykład, nie wiem, kolczak zbrojny. I właśnie tego typu artykuły o pająkach, które występują normalnie, mimo że inwazyjnie, w tamtym przypadku, czyli w przypadku tej wdowy, u nas w przypadku kolczaka to nie jest inwazyjny gatunek, to jest po prostu nasz rodzimy gatunek. No to takie artykuły, wiecie, napędzają oglądalność, klikają się i tak dalej, no bo och, ach, pająk został znaleziony. I z jednej strony fajnie, że takie artykuły się pojawiają, bo one dają pewnego rodzaju ostrzeżenia, o ile w przypadku naszego kolczaka to ostrzeżenie jest w zasadzie niby spoko, bo jednak dobrze wiedzieć, że pająk, który potencjalnie może nas ugryźć i potencjalnie może być nam niedobrze po takim ugryzieniu, istnieje. To jest fajne. O tyle w przypadku tej wdowy, no to dobrze, że takie artykuły mimo wszystko są, no bo one jednak uświadamiają ludzi, że pająk ten jest silnie jadowity, że należy uważać, żeby go nie lekceważyć i jeżeli ugryzie dziecko, to jeżeli się nie poda na przykład, nie wiem, antidotum czy coś, no to w skrajnych przypadkach może się to skończyć śmiercią. Natomiast trzeba pamiętać, że takie artykuły są oparte na tym, że ktoś spotyka pająka na terenie, na którym on występuje. I to jest tyle. To jest po prostu spotkanie, napotkanie pająka w dość nieprzewidzianych okolicznościach, w tym wypadku w torebce z winogronami. Natomiast no, takie rzeczy się dzieją, tak? Te pająki są bardzo industrialne, są związane trochę z człowiekiem, występują w okolicy występowania człowieka. No i po prostu siłą rzeczy będziemy się na nie natykać. Tak samo w Polsce mamy na przykład rodzaj Steatoda, który też należy do tej samej rodziny i które bardzo przypomina niektóre wdowy. No i one są synantropijne, czyli występują w okolicy występowania ludzi. No i będziemy się na nie natykać, czy tego chcemy, czy nie. Dobra, to teraz skoro już wiemy mniej więcej, o co chodzi, tak? Czyli że spotkała wdowę, nie czarną wdowę, ale wdowę, która jest potencjalnie bardzo silnie jadowita, to myślę, że mogę wam pokazać to, co ja trzymam tutaj. Na moim kanale mieliście już okazję obejrzeć Latrodectus elegans, Hesperus i Menavodi, czyli wszystkie trzy gatunki, które miałem zaszczyt gościć tu u siebie. Niestety Latrodectus hesperus już mi padła, ale zostały mi na przykład takie piękne wdowy jak Latrodectus elegans, który to gatunek jest no, jednym z zdecydowanie najładniej ubarwionych z całego rodzaju. O Latrodectus elegans nagrałem cały film, nagrał też film Kuba Zając, z tego co wiem i z tego co pamiętam. No i ten Latrodectus elegans żyje u mnie, ma się całkiem nieźle, karmię tę samicę, bo to jest samica i jest ogólnie przepiękna. Naprawdę ta czerwień, która się rozlewa po odwłoku tej samicy, to jest coś genialnego. I o ile wiem, Latrodectus elegans to jest pająk, który tam Chiny, Japonię, no ogólnie wschodnią część Azji. Także nie ma go u nas. U nas w Europie my mamy swojego Latrodectusa, który swoją drogą posiada chyba silniejszy jad niż sama czarna wdowa. Nazywa się karakurt, czyli ma nazwę, która budzi grozę i występuje w południowej Europie, czyli tam w basenie Morza Śródziemnego i tak dalej. I chyba jeszcze w Chinach w ogóle też można go spotkać. I taki karakurt nosi dość trudną i długą nazwę swoją naukową. Jest to Latrodectus tredecimguttatus, a to tredecimguttatus wzięło się z tego, że na odwłoku ma 13 plamek, które to właśnie składają się na tę nazwę. I faktycznie pająk również jest piękny i jest bardzo, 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 bardzo silnie jadowity, więc należy na niego uważać, jeżeli pojedziemy na przykład, nie wiem, do Grecji. Natomiast drugim bąblem, którego ja tutaj mam i którego w tym momencie nie widzicie, ale widzicie go na zbliżeniach, to jest Latrodectus menavodi, czyli to jest pająk pochodzący z Afryki i on występuje na wyspach, czyli tam Komory, Madagaskar i tak dalej. I ta samica, która siedzi tutaj, ona ostatnio została rozkarmiona przeze mnie strasznie, ponieważ dałem jej, takiej małej wdówce, taką wielką larwę tego drewnojada, czyli bardzo popularną karmówkę i słuchajcie, ona sobie z nią normalnie poradziła. Wdowy plotą taką sieć, że są w stanie tam złapać nawet kręgowce, więc sieć jest bardzo lepka, bardzo silna i stanowi potencjalne zagrożenie dla nawet większych i silniejszych, nie tyle owadów, pajęczaków, co normalnie właśnie kręgowców. I ta samica jest o tyle fajna, że ona jest tak strasznie nieporadna na płaskich powierzchniach, zresztą zobaczycie to. Ja chciałem ją nagrać na płaskiej powierzchni, żeby pokazać wam, jak ona wygląda i jaki ma kolor i jak świeci, jaka jest ładniutka, jaka jest bulwiasta, bo ona jest ogromna. Ten odwłok jest tak przejedzony, znaczy nie tyle przejedzony, najedzony, że po prostu to wygląda przekomicznie. No i właśnie na tych płaskich powierzchniach wdowy to tak średnio na jeża sobie radzą. One najlepiej się czują na swojej sieci, tak jak na przykład chociażby Trichonephila, o której też niedawno nagrywałem. Także jak kiedykolwiek znajdziecie jakiegoś pająka, który jest czarny z czerwonymi ornamencikami w owocach, czy w bananach, czy w bananach to raczej wałęsaki, czy w winogronach, czy w innych owocach, które są importowane na przykład do Polski, to pamiętajcie, że nie zawsze to będzie wdowa, bo chociażby jest taki pająk jak Steatoda paiculiana i on też jest, no, jest jadowity, tak, należy do rodzaju Steatoda, jest słabo jadowity, ale z wyglądu, no to to jest rasowy Latrodectus, tak, czarny, cienkie nóżki, sieciowy, czerwone ornamenty, no można się takiego pająka przerazić, pomimo że on jest praktycznie nieszkodliwy. Dobra, to skoro się nawymądrzałem, to zostawiam was z widokami na Latrodectusy i kończymy ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać oczywiście, lajki, suby, takie tam. Hej! Pyk.